Jest końcówka czerwca. Ostatnie dni zrobiły się fajne, słoneczne. Teraz wręcz ciut za bardzo upalne. I postanowiłem wyruszyć w trasę, zrobić szlak jakby oparty czy inspirowany przebiegiem rzeki Noteć. Przy czym nie trzymam się koryta jakoś tak, no nie wiem, restrykcyjnie. Jest to tylko taka sugestia, jeżeli widzę, że jest z boku coś atrakcyjnego, coś fajnego, to, to po prostu sobie odjeżdżam i, i, no i to, i to, i to zwiedzam. Cała trasa ma mieć w granicach pięciuset pięćdziesięciu kilometrów. Wyznaczyłem sobie, czy przeznaczyłem na tą trasę pięć dni. Czyli dzisiaj jest poniedziałek, w sobotę już mam pociąg powrotny z Kostrzynia nad Odrą. No, żeby nie było tak, że cała trasa to jest wożenie się po asfalcie, no też od czasu do czasu zjeżdżam na polne drogi z tym takim naszym klasycznym piaseczkiem. No, trochę piachu, jakiś tam kilometr prowadzenia roweru i nawet wtedy taki skraweczek asfaltu potrafi człowieka ucieszyć. Prawda? Nie ma żadnej gwarancji, czy ten asfalt za wioską się nie skończy. No ale póki co jest czarno, twardo i wygodnie. No powoli, powoli zbliżam się do wioski Trzeszczon. Potem kawałek dalej trafię do Szczecina. No i koło wioski Szczecin powinienem znaleźć źródła Noteci. No jestem w tej chwili trzydzieści siedem kilometrów od Kutna. Dotarłem do źródeł rzeki Noteć. To jakieś lokalne towarzystwo, Bractwo Miłośników Ziemi Chodeckiej zmontowało tablicę z małym opisem tego miejsca. No chociaż samo źródlisko jest takie dość średnio wyeksponowane.
Tak naprawdę jakieś tam bardziej, co może wilgotna ziemia, zawalone chaszczami. Znowu z dróg polno-szutrowych koło źródła Noteci wyjeżdżam na kawałek bardzo ładnego asfaltu, czy jakościowo bardzo ładnego. Ani jednej dziury. Elegancko, gładziutko, równiutko. No i dojechałem. Jestem w miejscowości Mąkoszyn i tu jest ten ośrodek, kompleks. Jest godzina szesnasta, szesnasta czternaście. No już de facto koniec tego dzisiejszego dnia, jeśli chodzi o tą część sportową, część rowerową. Jestem w ośrodku kompleks w Mąkoszynie. Mam fajny, przytulny pokoik. Także zaraz zimny prysznic, trochę rolowania na piłce do tenisa, trochę rozciągania. Po prostu trzeba się poświęcić ciut, ciut regeneracji. No jestem zadowolony, bo kolano wytrzymało, nie zepsuło się, czyli ten <clears throat> masaż zrobił swoje, taśmy pewnie też troszkę pomogły, no ale żeby tego nie zapaskudzić, to trzeba, no niestety, trzeba ten mięsień rozmasowywać, czyli piłeczka w ruch, zacisnąć zęby i porozciągać to wszystko, porozmasować. Dobrze, drugi dzień podróży, ranek, gdzieś ósma rano. No niebo robi się zachmurzone, burzowe, także może coś polać. A ja opuszczam ośrodek, kompleks, centrum rehabilitacyjno-wypoczynkowe. Bardzo fajne, bardzo przyjemne, z dobrym jedzeniem i ewentualnie z zabiegami, jeżeli ktoś y, potrzebuje jakieś w drodze. Pogoda może sprawić niespodziankę dzisiaj, bo jak wychodziłem z kwatery, z tego ośrodka, z kompleksu, no to tak pięknie na horyzoncie zagrzmiało, basowo, więc myślę, że jeszcze dzisiaj może mnie coś po drodze pokropić. Co po wczorajszym dniu będzie fajnym urozmaiceniem drogi. No, jadąc tymi drogami, mijając te lokalne miejscowości, wioski, wioseczki, można odnieść wrażenie, że tu co niektórym zabrakło inwencji w nazywaniu, właśnie w nadawaniu nazw miejscowościom. Najpierw przejeżdżałem przez wioskę Szczecin.
Jakiś czas temu jechałem przez wioskę Zamość. No, a teraz jadę przez wioskę, jeżeli tak to można nazwać, bo widzę jedno, za jedno gospodarstwo, no ale powiedzmy przez wioskę Władysławowo. No, zrobi człowiek pięćdziesiąt kilometrów, no i prawie jakby całą Polskę objechał. Miejscowość Gaj. Super droga rowerowa, ale po jaką cholerę te drabinki, te, te barierki z po prawej stronie nie, nie jestem w stanie zrozumieć. Ani tam nie ma skarpy, ani rowu, ani jakiegoś innego niebezpieczeństwa. Zwykłe pola i krzaczory. No ale barierka musi być. No, czy może być podróż z moim udziałem bez deszczu? No na pewno nie. Cały czas gorąco, cały czas skwar, susza. Jak się ruszyłem w drogę, to zaczęło lać. Niebo zaciągnięte na szaro, deszczyk sobie pada. No oczywiście schłodziło się od razu, no ale kurtka przeciwdeszczowa wrzucona na grzbiet i można jechać dalej. No, krajobraz po jednym deszczu i najprawdopodobniej przed drugim. Bo po mojej prawej stronie jest taka całkiem niezła chmura burzowa, z której coś grzmi. No a ja zjeżdżam z asfaltu, wjeżdżam w szuter, który mam nadzieję będzie na tyle twardy, żeby dało radę jechać, a nie, a nie prowadzić rower. No wreszcie małe urozmaicenie w tym krajobrazie rolniczym. Kanał Warta-Gopło. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego w ogóle istnieje. Co prawda nie widać, żeby był jakoś tam intensywnie gospodarczo wykorzystywany jako szlak żeglugowy. Natomiast to klimat wodny jest przepiękny. Jadę już po terenach <clears throat> Nadgoplańskiego Parku Tysiąclecia. No jestem, powiem tak, pod wrażeniem. Asfaltowe, piękne alejki. Znaczy no drogi oczywiście, drogi jakieś tam gminne, ale utrzymane tak jak niemalże asfaltowe aleje parkowe. Gładko, równo, pięknie, bez samochodów. Aż, aż się prosi na jakieś takie wycieczki rodzinne z dziećmi, na rowerach z wąskimi oponkami, bez żadnego kłopotu, bez żadnego problemu.
Opuściłem Kruszwicę. Pobyt tam okazał się kulinarną porażką. No, summa summarum wylądowałem w jakiejś osiedlowej niby pizzerii, gdzie jakość tej pizzy była gorsza niż na stacji benzynowej. No ale wrzuciłem paszę do żołądka, tak żeby te kalorie mieć bez doznań smakowych, i ruszyłem w dalszą trasę. Zostało mi do końca dzisiejszego, tak powiem, dzisiejszej jazdy około sześćdziesiąt kilometrów, sześćdziesiąt dwa chyba, do zajazdu w Biskupinie. A że jest godzina no, trzynasta, trzynasta z groszami, więc komfortowo, na spokojnie sobie dojadę akurat na taki późny, późny obiad. Tam coś zjem, jeszcze mam nadzieję wyskoczę, no połazić po Biskupinie, pojeździć, żeby zobaczyć te historyczne atrakcje. Wjeżdżam na obrzeża Inowrocławia. No oczywiście leje, jak żeby mogło być inaczej. Mam nadzieję, że mnie nie poprowadzi przez jakiś tam większy ruch. Raczej będę jechał opłotkami. Najpierw muszę się tam dostać. O, takie lokalne połączenie nowoczesności z tradycją. Zjechałem z drogi asfaltowej, jakiejś tam wojewódzkiej. Wjechałem na szutry. No i krajobraz wrócił do, do normy, tak, do standardu. Gładko, równo, szeroko i pola po obydwu stron. Też teraz dla odmiany nie ma piachu, tylko jest taki prawdziwy, fajny, ubity szuter. No, a przede mną Orlen, oaza dla rowerzystów. Wiecie, Orlen to jest tak jak McDonald's. Jedzenie szpetne, ale zawsze takie samo i wiadomo, czego się spodziewać. No, po przejechaniu mniej więcej stu pięćdziesięciu kilometrów znowu przekraczam Noteć. No, tym razem jest już rzeczka nieco większa niż, niż była u źródeł, ale dalej tak sobie leniwie płynie. Po drugiej stronie mostu snuje się między rozlewiskami po kopalni kruszyw. Ja jestem koło miejscowości Wojdal.
No i widać z jednej strony wyrobiska, z drugiej strony wyrobiska, no a środkiem spokojnie płynie sobie Noteć. No. Minąłem miejscowość Wikturowo, taką niewielką yy, wioskę. Teren się robi już powolutku, powolutku, lekko pofałdowany. Takie powoli ma cechy nadmorskie. Jest odrobina szutrów, jest odrobina piasku, ale i tak, i tak dominują właśnie takie eleganckie, nowiutkie asfalty. Czy może nie nowiutkie, no ale dobrze utrzymane asfalty. W dobrym stanie. No i dojechałem do Biskupina, celu dzisiejszej, dzisiejszego dnia, dzisiejszej podróży. Jakieś sto dwadzieścia pięć kilometrów wykręcone. Także o, widzę zajazd już mam po lewej stronie. Także też będzie gdzie przenocować. Rozpocząłem trzeci dzień podróży. Jest chyba siódma trzydzieści. Wystartowałem z zajazdu w Biskupinie. Do przejechania mam około stu trzydziestu do stu czterdziestu kilometrów. Pogoda zapowiada się bardzo komfortowa. Na poziomie dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni. Takie zachmurzenie na pół nieba i niemalże bezwietrznie. Ledwo opuściłem Biskupin, do, dojeżdżam do jakże swojsko brzmiącej nazwy miejscowości Wenecja. Z tego, co po, po, po znakach, gdzieś tam znaki po drodze informowały, to jest tutaj jakieś muzeum kolei wąskotorowej. No zobaczymy, czy będzie to otwarte o tej porze dnia. No na razie to mam wrażenie, że tu jeszcze wszyscy śpią. A jestem przy stacji kolejowej Wenecja, tej wąskotorówki. Jak widać, muzeum dopiero jest przygotowywane do, no do zwiedzania, do sezonu. Są jeszcze jakieś prace konserwacyjne robione.
Po czterdziestu kilometrach robionych prawie wyłącznie asfaltem zjechałem teraz do wioski Małe Rudy. Zjechałem z drogi asfaltowej, wjechałem w szutry. Oczywiście prędkość przelotowa spada, natomiast no, nie to jest najważniejsze, więc można sobie pojechać trochę inaczej. Wjechałem w rozjazdy przy S osiem. Mam nadzieję, że nie będzie jak w zeszłym roku i jednak gdzieś znajdę wyjazd na normalną drogę. Nie będę musiał targać się z rowerem z powrotem, bo jedyny zjazd będzie na ekspresówkę. No, udało się, tylko znowu wjeżdżam do miejscowości Zamość. Po raz drugi już w ciągu tego tripu. No jak tu nie wierzyć, że po prostu im tutaj zabrakło pomysłów na nazywanie miast, miasteczek i wsi. Wiecie, jedzie się bardzo przyjemnie, temperaturka fajna, taka, a tak te dwadzieścia dwadzieścia pięć stopni cały czas. Yy, wiatr, jeżeli jest, to bardzo delikatny, taki tylko podkreśla, że, że istnieje. Ale niestety na horyzoncie, yy, na południe, od południowej strony gromadzą się chmury i to takie granatowo-burzowe, deszczowe. Także nie wiem, czy uda mi się dzisiaj dojechać do celu, a zważywszy, że to jeszcze zostało jakieś, nie wiem, siedem godzin jazdy, no czy uda mi się dojechać do celu przed deszczem. Sołectwo Brzuski. Dobrze, że był napis, bo świetne rzeźby, ale nie zwróciłem uwagi wcześniej, w jakiej miejscowości. No, kapitalne. Co kawałek to jakiej rzeźby. No tutaj wręcz jakiś totem.
Robią wrażenie. No, żeby nie było zbyt monotonnie, no to właśnie nadszedł mały deszczyk. Póki co kropi, więc nawet jakiejś wiatrówki nie wyciągam. No ale pogoda przypomina o sobie. No i kolejne miasto, przez które muszę się przebić, jest Nakło nad Notecią. Mam nadzieję, że ten ruch z tymi ciężarówkami to był tylko na obwodnicy miasta. Odnoszę wrażenie, że te niby ścieżki rowerowe, tak robione na siłę, stwarzają większe zagrożenie, niż gdyby ich w ogóle nie było. Tak człowiek jedzie jezdnią jako normalny uczestnik ruchu. Tutaj co chwilę trzeba zjeżdżać, wjeżdżać, włączać się w ten ruch. A jadąc sobie taką leśną drogą, no nie byłbym sobą, gdybym się nie zatrzymał, nie obejrzał, nie sfotografował o takich przyrodniczych klimatów. Rozlewisko powstaje dzięki bobrom. Tu widać tamę bobrową i piękne, rozlane. Coś wspaniałego. Powiedzcie mi, czy może być coś piękniejszego w trasie, jak nierówno położone płyty betonowe, piasek, pył, no i od czasu do czasu ciężarówka z naprzeciwka. No ale zawsze jest wybór. Tu mam twardo, ale telepie. No z boku jest miękko, aż za bardzo. No ale piach taki, że się koła zapadają. Od wyboru do koloru. Mała zmiana w planach wyprawowych. Zmieniam trasę, spróbuję się przeprawić na drugą stronę Noteci. Mam nadzieję, że to jest Noteć.
I po prostu pojadę drugą stroną rzeki. Jest przeprawa, ale czy czynna? No. Ale to na Bugu ten sam problem jest. W Niemirowie musieli zlikwidować prom.
Czemu?
Nie było ludzi. No ale tam, ale tam jest dziesięć piętnaście kilometrów dalej kolejny prom. Więc tak był jeden przy drugim.
A, to co innego. Tutaj to nie, bo...
Opuściłem miasteczko Wieleń. Do Drezdenka mam w tej chwili jakieś dwadzieścia pięć kilometrów. No, w Wieleniu zrobiłem sobie postój taki obiadowy. I powiem wam, że za każdym razem zachwyca mnie to, co potrafi być nazywane pizzą w naszych niewielkich restauracyjkach, w małych miasteczkach. piętnaście kilometrów przed <clears throat> Drezdenkiem udało mi się zjechać z jakiejś tam drogi krajowej, na której był szpetny ruch, a nie było tak specjalnie pobocza. Tu na pewno pojadę dużo wolniej, no ale w dużo bardziej klimatycznych warunkach. No i zdecydowanie bezpieczniej. Jestem już na drodze takiej docelowej, dojazdowej do Drezdenka. Zostało mi tam jakieś dziewięć kilometrów, powiedzmy sobie, drogi. No i oczywiście, żeby nie było za nudno, to musiał popadać deszczyk. Padał krótko, ale obficie. Droga wzdłuż wału zrobiła się praktycznie nieprzejezdna. To po prostu jeden piach kopny, w którym koła grzęzną, nie da się jechać. Zwłaszcza, że mam opony, no, tak powiem, turowe, no, a nie, a nie terenowe bez grubego bieżnika, więc po prostu buksuję w miejscu. Dlatego odbijam trochę z trasy, oddalam się nieco od Noteci. Oczywiście w konsekwencji będę miał nieco więcej kilometrów do przejechania, no ale przynajmniej będę jechał, a nie, a, a nie prowadził rower. Także tym razem już taką polną drogą, ładną, zadbaną i w drogę.
No, jestem w bardzo klimatycznym miejscu nad rozlewiskami nad Noteci. Mnóstwo kwitnie roślin. Tu widać dziewanna. No jest pięknie, tylko że temperaturka w tej chwili jest trzydzieści trzy stopnie. Wiatru praktycznie nie ma. No więc jest tak dość parno, gorąco, wilgotno. Więc, ale mówię, jeżeli ktoś lubi takie klimaty, to jest pięknie. No i po przejechaniu prawie pięćset kilometrów dojechałem do końca Noteci. Minąłem Gorzów Wielkopolski. Wyjechałem znowu na nadwarciańskie wały. Oczywiście szuter, ale da się jechać. Ma bardzo ładne tereny krajobrazowo. Tam w tle, nie wiem czy to widać, w tle Gorzów Wielkopolski został. A tutaj już rozlana fajnie Odra, yy, Odra, yy, Narew. Natomiast tutaj te chmurki no nie zapowiadają nic dobrego, a ja akurat jadę w ich kierunku. No ale powiedzmy sobie tak, końcówka, ostatni dzień jazdy. Nawet jak przemoknę, to wszystko do worka. Na samą podróż mam oddzielny zestaw ciuchów, także nie będzie źle. Będzie zabawa.
Jadę do Kostrzynia drogą rowerową poprowadzoną wzdłuż drogi wojewódzkiej numer sto trzydzieści dwa. No i bardzo fajnie, bo jest ruch sakramencki, ale też widać skutki tej burzy, która mnie dopadła. Mianowicie co jakiś czas właśnie droga jest zablokowana, są jakieś gałęzie, powalone drzewa.
Jest sobota, szósta rano. Koniec mojej przygody już się zbliża nieodwołalnie. No co, zostało mi pójście na śniadanko, zapakowanie się w pociąg, ogarnięcie jakoś roweru, który jest cały w błocie, no i jazda do domu. I co? No i planowanie kolejnego wyjazdu, kolejnej małej wyprawy.